Witajcie moi drodzy. Dzisiaj dla Was makijaż, który wykonam już za chwileczkę. Oczywiście on wygląda w ten sposób. Chcieliście zobaczyć moje włosy rozpuszczone, więc oto i one. Bardzo rzadko je rozpuszczam, ponieważ jest to dla mnie niewygodne. Mam bardzo, bardzo długie włosy. I rzadko, rzadko je rozpuszczam. Zwykle, tak jak mnie widzicie, tak chodzę na co dzień. Przez wiele lat miałam grzywkę i nadal ją mam, ale no, częściej ją spinam teraz niż rozpuszczam. Nie mam czasu, a poza tym wydaje mi się, że jednak lepiej wyglądam z grzywką do góry, ponieważ no, twarz jest bardziej pociągła. No, w każdym razie tak się prezentuje dzisiaj dla Was. Co ja chciałam Wam jeszcze powiedzieć? Stuknęłam Wam 800 subskrybentów na moim kanale. Dziękuję Wam bardzo. I strasznie się cieszę, że już jest tyle Was. To mnie motywuje, żeby cały czas nagrywać, cały czas jakieś nowe pomysły mieć dla Was. Także mam już mnóstwo rzeczy, które szykuję. Między innymi projekt Denko, który zbieram od ponad miesiąca. No i jeszcze dużo, dużo, dużo rzeczy. O kosmetykach Maka oczywiście pamiętam. Czytam Wasze komentarze i jak najbardziej będzie taki filmik. Jeżeli chodzi o strój dnia, bo o to mnie też pytacie. Na początku myślałam, że będę coś takiego nagrywać, ale potem powiem wam szczerze, że jakoś nigdy nie mam ani czasu, ani ochoty się tym zająć. Wolę zrobić dla was makijaż, czy jakiś haul, czy cokolwiek innego. Bo myślę, że to jest bardziej wartościowe. Poza tym ja nie jestem jakąś taką osobą, która kupuje jakieś rzeczy w markowych sklepach i tak dalej, bo raczej nie mam na to kasy. Ale Ale może kiedyś taki strój dnia zrobię w wolnej chwili. Pamiętam o tym, pamiętam o tej prośbie, także nie naciskajcie mnie o to, ale będę pamiętać. Co jeszcze chciałam wam powiedzieć? Wyniki konkursu już niedługo na moim kanale, także obserwujcie mnie pilnie. I zapraszam was do oglądania dalszej części filmiku z moim makijażem. Ja go nazwałam, że to jest makijaż dzienny, ale on tak samo może być na wieczór, bo to jest taka bardziej mocniejsza, odważna wersja dziennego makijażu. No i cóż, to ściskam was mocno i jesteśmy w kontakcie. Mam nadzieję, że te minuty ze mną będą fajne i będziecie czekać na następne filmiki. Pozdrawiam was ciepło i oglądajcie dalej. Na razie, cześć. A więc zaczniemy od nałożenia podkładu. Zwykle omijam ten krok, nie pokazuję wam tego, bo chcę zaoszczędzić czasu, ale no, tym razem zrobię to razem z wami. Nakładam podkład PIS Regenelift, o którym mówiłam wam w poprzednim filmiku. Ja używam do podkładu takiej małego spotka w kształcie czajniczka. Ja sobie po prostu tu wylewam podkład. Ze dwie takie pompki nakładam, nalewam. Ale zanim nałożę podkład, pamiętam o kremie, o którym też wam mówiłam. Jest to Ivoskin Purity matujący. Nakładam go na moją strefę T. Co do pędzli do podkładu. Ja używam kilku. Mam języczkowy, mam jakiś tam z Hakuro H52 mam. I generalnie bardzo wszystkie lubię. Ale dzisiaj nakładałam sobie pierwszy raz podkład takim pędzelkiem. On jest malutki. On jest do korektora i rozświetlacza. To jest H22. I Znowu użyję go, bo mi się spodobało to, w jaki sposób, jak się nim nakłada. Ja na tej podstawce robię sobie takie stempelki, nie wiem, czy widzicie. To bardzo ułatwia. Resztki podkładu, jakie mam na słoiczku, na podstawce, nakładam sobie na powieki. Robię to, ponieważ chcę, żeby powieki miały taki sam kolor jak
Twarz.
nałożyliśmy podkład. Teraz będziemy go matowić i nakładać róż. No i cała reszta. Ja używam do zmatowienia twarzy pudru Kryolana. Jest on ogromny, bo ma 30 gram. Mam go od 2 miesięcy bodajże i nie zauważyłam żadnego zużycia, a przeciętnie używam go codziennie. Sypuję go na wieczko. Biorę puszek. Nie nałożyłam żadnego korektora pod oczy, bo chcę, żeby to był taki makijaż, w którym nie musimy za dużo rzeczy nakładać i robić. Tak, teraz biorę róż. Moim różem dzisiaj będzie Peace. Passe, kolor zresztą taki powiedziałabym trochę neutralny.
32.
Bardzo go lubię. Mam już go bardzo długo. On jest taki jakby troszkę wypiekany, ale tak minimalnie.
Nakładam go pędzlem Hakuro H13 i trochę go traktuję jako bronzer. To znaczy dokładnie tak jak używam bronzera, tylko dobrze go trzeba rozprowadzić, bo on, jak się go tak zostawi, to jest za bardzo różowy, taki dość agresywny. Tak. Teraz biorę bronzer z firmy Sensique. On wygląda tak. Jest taki potrójny. I biorę głównie te dwie części. Nie bardzo tej chcę tym razem, bo chcę, żeby to było takie bardziej matowe. Generalnie twarz skończyliśmy. Teraz przejdziemy do oczu.
Mam na sobie.
Sporo niedoskonałości tutaj, gdzieś tam jeszcze jest, ale nie chcę, żeby to był makijaż taki bardzo jakiś wieczorowy, czy taki, w którym mi zależy, żeby ukryć cokolwiek. Używam próbki Prep plus Prime Air Color Light. A ona jest z Maca. Nie wiem, czy to widzicie. Pani w Macu mi dała do spróbowania bazę, którą używam już od, no myślę, że będzie z tydzień, więcej, ze 2 tygodnie.
I dała mi ona próbkę, ponieważ ja mam bardzo duże problemy z tłustymi powiekami. Nakładam jakiś tam cień, po 2 godzinach ja już go po prostu nie mam, albo jest tak zwinięty, że to po prostu jest no nie fajnie. I dała mi dwie próbki. Dała mi dwie próbki, jednego takiego, który jest jakby cieniem, a drugie to. I powiem wam, że ona mi tego nie polecała. Powiedziała, że oni praktycznie w ogóle tego nie używają, bo jest strasznie suche, tępe i źle się rozprowadza. I generalnie byłam tak negatywnie do tego nastawiona, no bo jak ona mi tak mówi, to chyba tak musi być. No i powiem wam, że było to dla mnie ogromne zaskoczenie, kiedy po prostu okazało się, że ta baza jest świetna. Bardzo mi wygładziła powieki, bardzo długo trzyma mi cienie, także zbieram sobie pieniążków i na pewno ją kupię. Będę robić makijaż dzienny, taki w beżobrązach. Pokażę wam. Generalnie będę używać z tej mojej palety. To są głównie cienie z Inglota, z Kobo jest kilka cieni, a ja będę używać tej pierwszej linii głównie. Najpierw nałożę ten beżowy, o ten, potem brązy, a na końcu w kącik taki stąd beż. Tamten beż jest taki fajny, bo on jest tylko i wyłącznie perłą. Biorę pędzelek Hakuro H74. To jest coś takiego jak z Maka 217. Z Maka też mam i go uwielbiam, ale dzisiaj mam go brudnego, więc no więc poradzę sobie tym. Zrobię wam zbliżenie, żebyście lepiej widziały. Najpierw nakładam sobie bazowy cień Z Inglota 29PO. Takim pędzelkiem. I nakładam sobie beż. Tak delikatnie. Teraz biorę ten taki kulkowy z Hakuro H74. Biorę jasny brąz. Maczam właśnie w tym cieniu brązowym. Zaznaczam załamanie. Ja tutaj, wiecie, dokładam ciągle tych cieni, żeby uzyskać takie nasycenie tam, gdzie tego najbardziej chcę. Teraz biorę taki bardzo ciemny, mocny brąz. Tak samo go maczam i robię to samo, tylko bardziej starannie, żeby nie iść właśnie tam do góry za bardzo. Teraz biorę czarny cień. To jest bodajże Skobo cień. On nie jest taki całkowicie czarny. To jest chyba jego trochę minus, powiem szczerze. Ale dobrze go zdmuchuję, bo ja nie chcę tutaj mieć dużo czerni. Ja tylko dosłownie w takim kąciku dodaję. Teraz biorę z powrotem ten mój pędzelek, który używałam Do beżowego cienia i biorę z powrotem ten beżowy cień i nakładam go na łuk brwiowy tak dość intensywnie, bo chcę teraz poblendować tym, żeby to przeszły te kolory.
Tak.
Biorę z powrotem ten od beżowego, mocno go maczam i znowu dodaję, widzicie, to jest duża ilość tego cienia. Samo tutaj. Biorę i pięknie go rozprowadzam tak, żeby on był widoczny, żeby go nie zatrzeć, a żeby też się wtapiał.
I teraz bardzo
Bardzo ważny element, tylko do niego muszę wziąć pędzelek. Do niego biorę taki pędzelek bardzo malutki. Jest on z Barbary Hoffman. Kupiłam go w Douglasie, coś koło 20 zł. Biorę teraz ten cień, który jest całkowicie perłowy. On jest naprawdę taka czysta beżowa perła. I biorę go kąciki i odrobinkę pod łuk brwiowy. Dosłownie troszeczkę. Głównie zależy mi tutaj na tym miejscu. I to samo robię z drugim. Na koniec jeszcze wezmę puder z Maybelline Affinitone matujący.
okiem.
To jest taka już moja resztka pudru. Wezmę ten sam pędzelek, co nakładałam podkład i go trochę dam pod Pod oczy. Nie dlatego, żeby zmatowić, ale dlatego, żeby jeżeli mi się coś osypało, no to żeby strzepnąć to, co tam mi się nabroiło. Oczywiście nie zapominamy o rzęsach. Ja mam dzisiaj już trochę pomalowane rzęsy, bo to mój drugi makijaż, ale dołożę, bo mi się już starło przez ten śnieg. Dokładam. Dolnych rzęs nie maluję, w ogóle nigdy nie maluję, bo mam długie rzęsy i mi się sklejają, jeżeli biorę jeszcze dół. Całość doprawiam kredką na linię wodną, czarną z Astora A-Artist Kajal. Zwykła czarna kredka. Dobrze jest kilka razy mocno pomrugać oczami, żeby ona się tak ładnie rozprowadziła. Jeżeli chodzi o oczy, to już tyle. Ostatnią rzeczą, jaka w ogóle nam została, są usta. Ponieważ twarz i oczy są dosyć mocne, to usta mają być bardzo, bardzo lekkie. Ja używam tutaj pomadki w pisaku z Elfa, kolor Natural. To jest taka jakby konturówka grubsza. Bardzo ją lubię, to jest matowy kolor, taki trochę zbliżony do Zbliżony do ust, zbliżony do koloru ust. Jest bardzo taki delikatny, subtelny. Biorę jeszcze pędzelek, którym nakładałam perłowy cień i nakładam go w łuk Kupidyna, czyli tutaj nad górną wargą. Nie maczam tego cienia więcej, ponieważ chcę, żeby było naprawdę delikatne podkreślenie. Zrobię Wam zbliżenie oczu. I to było na tyle. Mam nadzieję, że ten makijaż Wam się spodoba. Ja często go wykonuję, kiedy nie wiem, jak mam się pomalować, jakie kolory wypada, jakie nie. Także to chyba tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się, cześć.